Witam, Karol Kubiak z tej strony. W dzisiejszym odcinku chciałbym dać Ci moją opinię na temat tego, czy warto płacić za listy mailingowe, czyli tak zwane leady, czyli dane kontaktowe do osób. Więc pozostań tutaj. Dzisiejszy odcinek będzie kierowany bardziej do osób, które zajmują się online marketingiem, bądź chcą się zajmować marketingiem w internecie, promować swój biznes online. I pytanie jest tego typu. Jeśli zaczynacie to robić, to pojawią się takie kuszące myśli, aby zamiast wkładać dużo pracy i budować jakąś wartość, przez to będziecie przyciągać ludzi, którzy będą chcieli zostawiać swoje maile u Was. Będziecie chcieli pójść na skróty albo będą Was kusić różne reklamy. Po co będziesz się przemęczał, kup u nas bazę 10 tysięcy maili razem z danymi telefonicznymi do tych osób i będziesz miał już swoją bazę wygenerowaną, tak? Więc jest to dość kuszące i pytanie jest, czy warto kupować takiego typu informacje. I moja odpowiedź brzmi tak, to zależy. To zależy od tego, co chcecie wyciągnąć poprzez zakup tej bazy kontaktów. Ponieważ jeśli chcecie zbudować swój biznes bazując na kontaktach, które w ogóle Was nie znają, na ludziach, którzy prawdopodobnie w ogóle nie szukają produktu, który oferujecie, bądź też nie szukają żadnej opcji biznesowej dla siebie, to będziecie zmagać się z wieloma trudnościami. Będziecie musieli odpowiadać na pytania, skąd Pan ma moje dane, jak Pan mnie znalazł, dlaczego Pan mi w ogóle zawraca głowę takimi rzeczami, nie jestem w ogóle nad tym zainteresowany, tak, czy zainteresowana. Więc tutaj, jeśli myślicie, że zbudujecie swój biznes poprzez kupno tak zwanych leadów, to no niestety będzie to bardzo trudne i tutaj w tą stronę bym raczej nie szedł. Lepiej jest budować wartość, przyciągać ludzi, którzy będą Was znać, będą widzieć Was autorytet i będą chcieli z Wami współpracować. Jest dużo łatwiej wtedy z takimi ludźmi pracować niż z kimś totalnie, totalnie obcym. Natomiast warto kupować te leady, czyli te dane kontaktowe, jeśli chcesz wyszkolić się w pewnych umiejętnościach, chcesz rozwinąć sobie pewne umiejętności, czy to umiejętności rozmowy przez telefon, tak zwanych zimnych telefonów, bądź też chcesz sobie rozwinąć umiejętność e-mail marketingu, czyli wysyłania kampanii e-mailowych, przez co przyciągniesz do siebie nowych klientów czy nowych współpracowników, tak, partnerów w biznesie. Więc jeśli chcesz się uczyć, chcesz się rozwijać i nie interesuje Cię to, jaki będzie efekt końcowy, czy się dołączą, czy nie, chodzi tylko o to, żeby zdobyć praktykę, obyć się z tym, to to jest świetna forma. Kupujesz paczkę kontaktów i możesz bezpośrednio już zacząć z tymi ludźmi pracować na zasadzie właśnie zimnych telefonów bądź wysyłania im kampanii mailowych. Natomiast Chodzi o to, żeby tutaj przede wszystkim skupić się na nauce, na rozwoju siebie, a nie na tym, żeby komuś coś sprzedać, tak? Więc w tym momencie to jest jak najbardziej wskazane, żeby w taki sposób działać. Więc mam nadzieję, że dzisiejsza wskazówka była dla Was cenna. Jeśli tak, zostawcie komentarz poniżej, polajkujcie nasz profil na Facebooku. Jeśli macie w swoim zespole ludzi, którzy są zainteresowani reklamą w internecie, to podzielcie się z nimi tym filmem, niech dowiedzą się, przynajmniej albo zaoszczędzą pieniądze, albo ustawią sobie myślenie we właściwy sposób na właśnie płatne leady. Oraz zasubskrybujcie się na nasz kanał, aby dostawać więcej darmowych szkoleń, które dla Was przygotowujemy codziennie. Dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia.